Hej, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak działają gry na Integrze w 2024 roku. Zapraszam Was do oglądania. Platforma, na której będę to testował, to procesor Intel Core i5 9600K z zintegrowanym układem graficznym Intel UHD Graphics 630. Procesor jest schłodzony cieczą, chłodzenie wodne to Corsair H100x. Komputer ma 32 GB RAMu DDR4 o prędkości 3000 MHz. Zasilany jest zasilaczem od Corsaira RM650X, jest zasilacz modularny z certyfikatem 80 plus Gold. Dyski to Lexar nm620 o pojemności 512 GB. Płyta główna to Asus Tuf Gaming Z390 Plus w edycji WiFi. Drugi dysk to jest WD Blue o pojemności 1 TB. Układ graficzny ma przydzielone 16 GB pamięci VRAM. System, jaki jest na tym komputerze, to Windows 10 w wersji Home. No już nie przeciągając, to zaczynajmy testować. Pierwsza gra, jaką zaprezentuję, to Minecraft. Wersja, na której będzie przeprowadzony test, to 1.21. Będę testował najpierw czystego Minecrafta, czyli wersję Vanilla. Na ekranie się wyświetla test. Widać, że wersja Vanilla nie jest dobrze zoptymalizowana, jednak już po dosyć dobrym renderze gra działa nawet ok. Teraz przetestuję dosyć klasyczny test, czyli trochę TNT. Jak widać, nie ma aż takich ścinek. Gra działa w tym przypadku dosyć dobrze. Teraz zbuduję małą chatkę, w której umieszczę villagerów. Potem tą chatkę wysadzę też TNT. W lewym górnym rogu ekranu macie zużycie procesora, temperaturę oraz FPS.
Teraz zmniejszę ustawienia graficzne na niższe, żeby pokazać, jaki jest przyrost FPS-ów w tym przypadku. Nie wiem, czy warto w przypadku wersji Vanilla w ogóle schodzić na niższe ustawienia graficzne, gdyż widać, że to nie ma zbytniej różnicy w wydajności. Tak działa dosyć źle. Jak widzicie, no są dosyć mocne ścinki. Teraz zmniejszam zasięg renderowania i włączam jeszcze parę opcji. Jak widać, gra nie ma jakiejś większej poprawy, więc wersja Vanilla tutaj, jak w sumie jak na prawie każdym sprzęcie, odpada. Przejdźmy do następnego testu, czyli Minecrafta, ale z modpackiem Lunar Client i modem Sodium na poprawę wydajności. Gra działa o wiele lepiej w porównaniu do wersji Vanilla. Teraz buduję tą samą chatkę co w teście z wersji Vanilla.
Teraz się teleportuję na ten sam biom, na którym byłem na początku filmu. I tutaj widać przecinkę, ponieważ generuje się nowy teren. I już po chwili renderu nie ma żadnej ścinki. Gra działa płynnie. Poza tą ścinką. <laughs> Kolejna gra to CS2. Ustawienia graficzne są pokazane na ekranie. Najpierw przetestuję w Full HD, potem w 720p. Z jakiegoś powodu MSI Afterburner nie chciało mi zadziałać, więc macie tylko licznik FPS-ów ten przez Steama. To jest zainstalowany na dysku HDD, a nie SSD, więc no, widać długi czas ładowania dosyć. Jednak w przypadku 720p to nie jest aż takie długie. Na starcie w Full HD jest dosyć słabo, widać mocne przecinki i spadki. Jednak na upartego dałoby się w to grać. Najpierw testuję trening z botami, później zobaczycie mecz online.
Teraz przechodzę do testu 720p. Ustawienia takie same, troszeczkę podwyższam FPS-y. W sensie limit. Ustawienia graficzne identyczne. Tak jak w przypadku Full HD, zaczynam od testu w treningu z botami. Tutaj widać już lekką poprawę. Teraz znowu test w 720p, tym razem online. Jak widać, gra działa bardzo, ale to bardzo podobnie. Nie ma zbyt dużej różnicy. Może parę FPS-ów na minus w niektórych sytuacjach, a w niektórych na plus. Jak mówię, testowi nie pomoże mi brak skilla.
Teraz testuję w Full HD. No jest bardzo podobnie do treningu z botami. Tutaj nie ma dużej różnicy, a nawet przeważnie jest gorzej w porównaniu do treningu z botami. Jak widzicie, CS2 na tym sprzęcie nie da się grać w Full HD. 720p to jest rozdzielczość, na której powinniście grać na tego rodzaju sprzęcie. Gry na zintegrowanej karcie graficznej mogą działać nawet lepiej niż tutaj widać. Ja posiadam sprzęt taki, jaki mam, to jest jednak sprzęt z okolic 2018-2019 roku, więc no to jest już dosyć stara platforma. Kolejna gra to The Forest. Będę testował na ustawieniach niskich, Full HD oraz 720p. Ta, na pewno będziesz testował w 720p. Będziesz testował w 1366 na 768, bo ci się nie chciało jeszcze raz kliknąć 720p. Ja pierdolę. The Forest działa tak średnio w Full HD. Jednak jak będziecie widzieć test w 720p, to zobaczycie, że jest o wiele lepiej.
Teraz przełączam rozdzielczość na 720p. O! To jest 720p. To ci wygląda 720p. Ja pierdolę. Ja nie wiem, co ja brałem, jak ja nagrywałem ten dźwięk. Jak widać, na tej niższej rozdzielczości The Forest jest o wiele bardziej grywalny. Jeśli byście chcieli tutaj grać w The Foresta, to nie ma problemu. Kolejna gra to Wiedźmin 3 w Full HD 720p i w 1024 na 768 na ustawieniach graficznych niskich. Jak widać, w Full HD gra jest kompletnie niegrywalna, ciężko byłoby walczyć z jakimikolwiek przeciwnikami, a tym bardziej przejść tą grę.
Teraz zmieniłem rozdzielczość na 720p i gra działa w okolicach 30 klatek. Jest o wiele lepiej niż w Full HD. Dałoby się na upartego to przejść. Ale czy warto? Nie wiem. Teraz zmieniam rozdzielczość na 1024 na 768. Teraz testuję Fortnite'a ustawienia graficzne widoczne na ekranie. Najpierw Full HD, potem 1600 na 900.
Jak widać, gra na początku bardzo mocno zacina. W 1600 na 900 gra wyciąga stabilne 60 FPS-ów, poza właśnie wysiadaniem z busa bojowego. Tam też zdarzają się dosyć mocne przycięcia. Jakbyście chcieli grać w Fortnite na tym sprzęcie, to ja bym zalecał wam zejść na niższą rozdzielczość, bo w Full HD sobie nie pogracie. Przynajmniej komfortowo. W przypadku jazdy samochodem sytuacja jest bardzo podobna do normalnej gry. Podczas nagłego wysiadania z samochodu są dosyć duże ścinki, jak widać. Po chwili szukania udało mi się znaleźć w końcu przeciwnika.
Niby fortnite dobija te 50-60 FPS w Full HD, ale to nie jest komfortowe. 50 FPS. Teraz zmniejszam rozdzielczość na 1600 na 900. I dziwne, że akurat teraz pojawiły się te glitche graficzne, które miałem podczas wcześniejszego testowania, jeszcze przed w ogóle nagrywaniem tego filmu. Te glitche graficzne zdarzają się po prostu randomowo. Ale dziwne, że akurat teraz przy zmianie rozdzielczości one się pokazały. Widać, że 1600 na 900 a Full HD to jest ogromna różnica. Pomyślałem, że powrót do Full HD naprawi te glitche graficzne, ale jednak nie naprawił. Przechodząc teraz do finału dzisiejszego odcinka, czyli krótkiego podsumowania, no to widzieliście, że niektóre gry na Integrze działają dobrze, niektóre źle, niektóre trochę lepiej, niektóre trochę gorzej. Jeśli robilibyście przesiadkę z jakiegoś mega starego laptopa, czy na przykład Nintendo Switch, to ogólnie nie jest aż tak źle, jak mogłoby się wydawać. Na pewno do tej specyfikacji, co ja mam, trzeba dobrać GPU. Ja tutaj dorzucę do swojego komputera RTX 2060 albo 2060 Super, albo 2070 Super. Zobaczę, co mi szybciej wypadnie w cenie, w której poszukuję.
Tą kartę graficzną. No a jak już będę miał tą kartę graficzną, to może sobie zrobimy test przed i po. Ten test by wyglądał tak, że z jednej strony byście mieli test z Integrą, a z drugiej byście mieli test z kartą graficzną. Byłoby ciekawe. No a teraz przyszedł czas się z wami pożegnać, bo trzeba to wszystko zmontować i wrzucić jeszcze na YouTube. Mówił do was Szczurek, trzymajcie się, siemka.